Zaczynamy, proszę Państwa, od Rady Bezpieczeństwa Narodowego.
Zaprosiłem dodatkowo po raz pierwszy, co jest pewnym precedensem, ale wyraziliśmy opinię, że mamy nadzieję, że zapisze się jako tradycja na przyszłość. Również zaprosiłem pana prezydenta Rzeczypospolitej elekta, pana Karola Nawrockiego, do udziału w charakterze gościa dzisiaj Rady Bezpieczeństwa Narodowego, ale właśnie po to, by też pomóc nowemu prezydentowi, który za sześć tygodni przejmie urząd prezydenta Rzeczypospolitej ode mnie, aby pomóc mu wdrożyć się.
Wymieniliśmy z panem prezydentem elektem dość oczywistą uwagę. Jest naszym obowiązkiem i musimy się do siebie przyzwyczajać. Takie są reguły gry i będziemy tak czy inaczej współpracować w bardzo wielu dziedzinach. Jeśli cała sprawa wyborów osiągnie swój szczęśliwy finał. Pan prezydent elekt zauważył, że mimo wszystkich różnic, przynajmniej jedna rzecz na pewno nas łączy, czyli Lechia Gdańsk, to trudno zaprzeczyć. I to, to jest dość silna więź, także nie, nie można tego lekceważyć. Ale mówiąc zupełnie serio, obaj zdajemy sobie sprawę, że nadrzędnym interesem wszystkich w Polsce jest to, aby instytucje państwowe, czy się kochają, czy nie, bez znaczenia, muszą ze sobą współpracować.
Piłka nożna łączy, proszę Państwa, jak widać, podobno w studiu mój pierwszy gość, Leszek Miller, były premier. Witam pana.
Witam pana, witam państwa.
Myśli pan, że ta piłka nożna połączy Karola Nawrockiego i Donalda Tuska i że usiądą sobie w jakimś gabinecie i będą kibicować swojej drużynie wspólnie?
Może kogoś połączy, ale na pewno nie tych dwóch panów, których tu widzieliśmy.
Czy to tylko kurtuazja dzisiaj?
Niepotrzebna zresztą. W ogóle e, oczywiście prezydent może zaprosić na posiedzenie Rady Gabinetowej kogo uważa, ale goście nie muszą przyjść.
To uważa pan, że niepotrzebnie kto przyszedł?
Ci, którzy uważają, że proces weryfikacji rezultatów wyborów się nie zakończył.
Uważa pan, że Donald Tusk uważa, że się proces nie zakończył? On dzisiaj mówił, że nikt nie kwestionuje wyniku wyborczego, ale dodawał, że chodzi o to, żeby wyborcy mieli pewność, że wszystko odbyło się zgodnie z no, prawem, prawdą, procedurą i tak dalej.
Muszę niestety wyznać, że Donald Tusk wysyła sprzeczne sygnały i powinien w tej sprawie zachowywać się jednoznacznie.
szóstego sierpnia ma być zaprzysiężenie pana prezydenta. I jeśli zostanie zaprzysiężony, jeśli się okaże, że wszystkie weryfikacje głosów są dla prezydenta elekta korzystne, no to wtedy trzeba oczywiście rozpocząć z nim współpracę, ale nie dzisiaj. To, że dzisiaj wszyscy się tam pokazali, to jest bardzo zły sygnał dla tych milionów obywateli Rzeczypospolitej, którzy uważają, że ich głosy zostały zafałszowane albo zlekceważone.
Panie premierze, a pan uważa, że wybory są zafałszowane i te głosy są zlekceważone? No bo rzeczywiście jest taki podział. No, Roman Giertych uważa, że trzeba wszystko przeliczyć od nowa, że te protesty są słuszne, ale są tacy politycy, którzy mówią, nie podważajmy tego, wszystko jest w porządku. Tak naprawdę te nieprawidłowości są tylko w takich komisjach, no nielicznych komisjach i że to nie może mieć wpływu na ostateczny wynik.
Każdego dnia przybywa sygnałów, że cały ten proces liczenia nie był w porządku. Także i dzisiaj. I to sygnałów od coraz bardziej poważnych instytucji państwa. Otóż nie jest naganne to, że mogą się odbyć, może się odbyć kolejne przeliczenie głosów. Naganne jest to, jeśli obywatele będą mieli poczucie, że zostali oszukani. To znaczy, że ich głos nic nie znaczy, dlatego że oni mogą pójść do urny wyborczej i wrzucić swoją opcję, ale potem zostanie to zmanipulowane. Jeżeli taki, takie wrażenie się utrzyma po tych wyborach, to niestety wielu obywateli już nigdy nie pójdzie do wyborów.
Czy pan uważa, że wybory są sfałszowane w Polsce?
Ja nie wiem, czy są sfałszowane, ale wiem, że cały proces weryfikacji powinien zostać przeprowadzony łącznie z powtórzeniem wyborów, jeżeli taka y, sugestia końcowa zostanie y, zapisana. Nie ma nic gorszego niż poczucie u wyborców, że zostali oszukani.
Panie premierze, ale przecież ta procedura wygląda w taki sposób, że są protesty składane do Sądu Najwyższego, a Sąd Najwyższy zdecyduje, co z tym dalej zrobić. Rozumiem, że jest opcja na przeliczenie niektórych głosów, czyli w niektórych komisjach, na ewentualne przeliczenie wszystkich głosów, albo na uznanie, że w zasadzie nie ma sprawy.
Sąd Najwyższy czy Izba Kontroli Nadzwyczajnej?
No więc właśnie, to jest drugi element tego pytania, który miałem za chwilę dokończyć, no bo ta Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych jest uznawana przez połowę politycznej Polski i nieuznawana przez drugą połowę politycznej Polski.
W dodatku jest nieuznawana przez instytucje międzynarodowe, jak wiemy. W związku z tym Powinna być procedura zgodna z konstytucją, która zakłada, że cały skład Sądu Najwyższego będzie w tej sprawie obradował. Przecież pomysł z Izbą Kontroli Nadzwyczajnej to jest pomysł Kaczyńskiego, który przygotowywał się do tych wyborów i wymyślał rozmaite instytucje. Wie pan, różnie można myśleć o Kaczyńskim, jego otoczeniu, jego zapleczu politycznym. Ale ja jestem pod wrażeniem ich wyobraźni, ich umiejętności i ich e, mm, posługiwania się czy przeprowadzania operacji, które powinny być przeprowadzone z ich punktu widzenia. To jest olbrzymi kontrast z drugim obozem, który sprawia wrażenie wypełnionego przez rozmaite niezguły i ofermy.
<laughs> Panie premierze, to za chwilę o ten drugi obóz zapytam, jak pan mówi o niezgułach i o fermach, ale jeszcze dokończmy tę te kwestię dotyczącą liczenia głosów i wyborów. No ale zdecyduje ta izba prawdopodobnie i być może zdecyduje, żeby policzyć trochę. No to właściwie jak to się ma skończyć?
Ostateczne decyzje będzie podejmował marszałek Sejmu, bo on zwołuje Zgromadzenie Narodowe. Więc y, sam się nad tym zastanawiam, co marszałek Sejmu powinien w takiej sytuacji zrobić.
No ale co może zrobić marszałek Sejmu?
Jak nie,
Może nie zwołać?
jak nie zwoła Zgromadzenia Narodowego, to prezydent nie jest zaprzysiężony.
No tak, tylko pytanie, czy taka rada, czy taka sugestia trafi do Szymona Hołowni i on taką radę i sugestię przyjmie, a potem jeszcze ją rozpatrzy i uzna, że w ogóle jest coś warta.
Ja tego nie wiem oczywiście, ale jeżeli Hołownia doszedłby do wniosku, że liczba tych wszystkich nie, nieprawidłowości, a one prawdopodobnie idą w tysiące, jest tak poważna, że on nie może nad tym przejść do porządku dziennego, no to ma tylko jedno wyjście.
Panie premierze, no ale słyszy pan od klasy politycznej, no niekoniecznie akurat od Romana Giertycha, który rzeczywiście kwestionuje i cały czas walczy o to, żeby te głosy były chyba przeliczone jeszcze raz, że trzeba uznać to, co jest y, zrobione, to znaczy, że Karol Nawrocki jest prezydentem i po co się wikłać w te y, sprawy, bo zawsze jakieś nieprawidłowości były, a PiS przecież w dwa tysiące czternastym roku też podważał no, wybory, mówiąc o liczbie oddanych głosów nieważnych.
Proszę pana, to są podszepty szatana. Dlatego, że w efekcie, efektem ma być to, że ludzie mają machnąć ręką i powiedzieć, dobra, co mnie to obchodzi, oddałem swój głos, nie będę się dalej przejmował i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest prosta droga do zawalenia się demokracji i prosta droga do uzyskania przez obywateli świadomości, że od nich nic nie zależy. To jeżeli od nich nic nie zależy, to po co uczestniczyć w demokracji?
Czyli kończąc ten temat, uważa pan, że trzeba by było przeliczyć wszystkie głosy?
Jeżeli będzie coraz więcej sygnałów, że jest coraz więcej nieprawidłowości, to powinny być przeliczane wszystkie głosy i wtedy Jak wygra Nawrocki, to wygra Nawrocki, nikt tego nie będzie kwestionował. Jak wygra Trzaskowski, to będzie jeden wielki dowód, że PiS próbował zmanipulować te, te wybory. Ale obywatele będą mieli pewność. Jest tak, jak chcieliśmy, żeby było.
To teraz, panie premierze, zapytam pana o te niezguły z obozu rządzącego, jak pan powiedział, bo to cytat, że tam raczej jest ich więcej, tych, którzy sobie nie radzą. Czy ten rząd wobec tego według pana przetrwa do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku? Premier uzyskał wotum zaufania i tak teraz trochę przycichło, chociaż nie przycichły spory w koalicji.
No właśnie. Premier uzyskał wotum zaufania i to w sposób taki bardzo stanowczy. I premier zrobił słusznie, że wystąpił o wotum zaufania. Tylko pan sam zauważył. Było wotum zaufania, no i co dalej?
No, na razie nic.
No właśnie. Otóż, jeśli pan pozwoli, to według mnie to powinno być tak. Jest dzień wotum zaufania. Na drugi dzień rząd ogłasza plan, który jest oparty na starej, wypróbowanej, propagandowej praktyce. One day, one, one news. Każdego dnia coś ważnego rząd zapowiada, rząd to przedstawia i tak dalej, i tak dalej. Zaczynając oczywiście od rekonstrukcji rządu. No i wtedy obywatele myślą sobie, no teraz już wiemy, po co Tusk prosił.
Panie premierze, pan jest chyba idealistą. Dzisiaj premier Tusk powiedział, że do końca tego tygodnia poznamy rzecznika rządu.
No co ja mam, co ja mam do powiedzenia? No, <laughs> zamiast kroczącej rekonstrukcji mamy drepczącą rekonstrukcję. Dreptu, dreptu, dreptu.
<laughs>
I, i proszę pana, za chwilę ludzie sobie pomyślą, po co to wszystko? Po co by było to wotum zaufania? Przecież nic się nie dzieje.
No, jest pan, widzę, ostrym krytykiem każdej władzy, a władzy Donalda Tuska teraz szczególnie, tylko że może trzeba, panie premierze, na przykład się pozbierać po porażce, może trzeba poczekać na te głosy, które trzeba przeliczyć, może trzeba się dogadać z koalicjantami, bo przecież to jest koalicyjny rząd.
No tak, ale to pan, ale to pan zakłada, że taki wariant przegranego Trzaskowskiego, w ogóle takiego wariantu nie było. Koalicja tego nie rozpatrywała i koalicja, koalicja tego nie zakładała.
Wie pan, jako publicysta obserwujący scenę polityczną, jeżeli pan mnie pyta, mogę powiedzieć, że planu B jakiegoś szczególnie przygotowanego nie widać.
Otóż, no właśnie. Natomiast jestem pewien, że plan B był w drugim obozie, w obozie Kaczyńskiego. I jestem tym szczerze zmartwiony, że no, na początku pan wspomniał o drużynie, o drużynach piłkarskich, że te dwie drużyny, tak od siebie różniące się, są tak różne w sensie jakości, że ta jedna drużyna ma taką przewagę nad tą drugą.
Ale to jest według pana problem trenera, czy problem, nie wiem, kapitana drużyny?
Wszystkiego po trosze, wie pan. Ja tutaj u pana chyba wielokrotnie, jak żeśmy rozmawiali o procesie rozliczeń, pamięta pan, jak mówiłem, że wszystkie najważniejsze, najtrudniejsze sprawy muszą być załatwione w ciągu pierwszych trzech miesięcy. Jak nie zostaną załatwione w ciągu pierwszych trzech miesięcy, to nigdy nie zostaną załatwione. No i wykrakałem. No. Te dzisiejsze kłopoty dotyczące funkcjonowania Sądu Najwyższego, Trybunału Konstytucyjnego, wielu innych rzeczy wynikają z tego, że sprawy nie zostały przecięte w ciągu pierwszych trzech miesięcy.
Ale przecież zna pan ten argument, który był głównie podawany, że Andrzej Duda siedzi w Pałacu Prezydenckim i on nie będzie godził się na zmiany w sądownictwie, bo są nie po jego myśli, te, które proponował Tusk.
To trzeba było omijać prezydenta. Też o tym mówiliśmy, że można omijać prezydenta. Zresztą teraz usłyszałem niedawno, że jak nie będzie można pracować z Nawrockim, to będzie się omijać pana Nawrockiego. Odkrywcza teza. Tylko dlaczego nie była stosowana przez piętnaście miesięcy?
No. Może liczono na to, że Trzaskowski na pewno wygra wybory.
No tak, czyli nie było planu B.
Panie premierze, ale panowie to pytanie, czy ten rząd według pana przetrwa w tej sytuacji, o której pan mówi? Czy on przetrwa po prostu, no bo może rzeczywiście będzie rzecznik rządu, w lipcu będzie rekonstrukcja, Tusk mówi o tym, żeby zmniejszyć liczbę resortów, być może powstanie jakiś super resort gospodarki, to profesor Grzegorz Kołodko tutaj niedawno był u mnie i mówił, że no musi coś takiego powstać, żeby w ogóle myśleć o przyszłości Polski, bo trzeba nową strategię dla Polski napisać i musi być jakiś szef gospodarki w Polsce.
Ja mam cały czas wrażenie, że pan Kaczyński nie odejdzie od próby sformowania w Sejmie innej większości sejmowej. Nie skupionej wokół Koalicji Obywatelskiej, a skupionej według PiSu. Do tego oczywiście potrzeba mu posłów spoza jego kręgu, no ale sklep z posłami został właśnie otworzony.
Co pan ma na myśli, mówiąc sklep z posłami?
Rozpad koalicji Trzeciej Drogi.
A to kto jest teraz, że tak powiem, produktem w tym sklepie? Którzy posłowie?
I jedni i drudzy. Myślę, że w większym szoku są posłowie pana Hołowni. No ale nie wiem, czy brakuje czternastu posłów, czy piętnastu do tego, żeby miał Kaczyński większość, ale, ale on to jest, on to jest w stanie przeprowadzić.
Ale panie premierze, no Konfederacja, rozmawiam tutaj z politykami Konfederacji często, oni mówią, że wcale nie są chętni, żeby z Kaczyńskim robić jakieś mariaże, szczególnie w tej kadencji. Oni w ogóle mają podejście wolnorynkowe, jeśli chodzi o sprawy gospodarcze, bardziej niż Prawo i Sprawiedliwość. Może tam kwestie nacjonalistyczne ich łączą, ale nie łączy ich gospodarka, więc oni w ogóle nie są chętni być, jak mówią, nie będziemy przystawką, nie damy się zjeść, wiemy jak to było kiedyś. To jest trochę inne pokolenie polityków może.
Może to jest inne pokolenie polityków, ale zasady gry politycznej zostają takie same. Niech pan sobie wyobrazi takiego działacza z Konfederacji, który przychodzi do domu i przy kolacji mówi do żony, wiesz co? Mam propozycję, żeby zostać ważnym ministrem albo premierem. Co myślisz? A żona mu się rzuca na szyję i mówi, kochany, no przez cały czas na to czekamy.
<laughs> Panie premierze, ale to nie wiem, czy ma pan najlepsze zdanie o polskich politykach, bo to by oznaczało, że politycy w Polsce to są oportuniści gotowi właściwie sprzedać własne ideały za stanowiska.
Ale, ale tacy, ale tacy są politycy na całym świecie. Niech pan nie ma złudzeń. To nie jest tylko kwestia, no, zdecydowana większość, <laughs> muszę panu powiedzieć.
Ale wszyscy?
Napatrzyłem się na to przez moje długie życie.
To jakiś deficyt, de, deficyt mężów stanu, panie premierze.
E, Proszę pana, nie chcę przez to powiedzieć, że kwestie programowe nie odgrywają żadnej roli i tak dalej, ale zwłaszcza dla ludzi, którzy po raz pierwszy trafiają na przykład do Sejmu i, albo gdzieś do gabinetu, do, do ważnych gabinetów, oni są zauroczeni tą atmosferą, wie pan. Taki poseł przyjeżdża do siebie, do swojej, do swojego miasta, zwłaszcza jeżeli to nie jest miasto duże. Patrzy, wszyscy się kłaniają, są pełni uznania, kochają go. On się pławi w tej atmosferze. No i teraz na przykład otrzymuje propozycję awansu.
No ale to ma krótkie nogi, bo to trochę trwa, taki blichtr, a później się może skończyć na przykład właśnie klęską polityczną.
Oczywiście. <laughs> Oczywiście, no ale yy, wracając, wracając jeszcze na chwilę do pana pytania na temat trwałości rządu. Sprawa byłaby oczywista, gdyby wygrał Trzaskowski. To można powiedzieć, sprawa wyborów za dwa lata jest rozstrzygnięta. No ale wygrał Nawrocki. I być może można powiedzieć, sprawa wyborów za dwa lata też jest rozstrzygnięta.
No tak, ale jest też teza i pewnie pan ją słyszał, że nikt nie chce być samobójcą, no bo może się zdarzyć tak, że ktoś pójdzie teraz w takie jakieś związki z Jarosławem Kaczyńskim, będzie próba odwrócenia sojuszy i znam argument polityków Koalicji Obywatelskiej, którzy mówią, no ale nikt nie chce być stracony, nikt nie chce być przegrany, nikt nie chce być drugim Kałużą, nie chce być zapamiętany jako ten, który zdradził, sprzedał jakieś właśnie ideały polityczne czy przywiązanie do tego obozu, który miał rządzić i rządzi.
Tak się pocieszają ci panowie?
Ja nie wiem, czy się pocieszają, tylko argument taki przedstawiają.
No dobrze, niech się pocieszają.
No to widzę, panie premierze, że pan jest, że tak powiem, świadkiem brutalnej polityki przez te swoje lata wszystkie w polityce.
Napatrzyłem się wystarczająco długo.
No ale dobrze, to wobec tego co, upada rząd Tuska przed wyborami dwa tysiące dwudziestego siódmego według pana?
No to jest jeden z wariantów, który nie musi się zdarzyć, ale może. No i wtedy wybory wygrywa oczywiście Kaczyński, to śpiewająco.
No dobrze, a ci, którzy zdradzili, mówiąc tym językiem, i odeszli do Kaczyńskiego, to kim są w takim wariancie?
Pragmatykami.
Czyli realna polityka totalnie brutalna.
Zawsze taka była.
No dobrze, a ten rozpad Trzeciej Drogi tak konkretnie to coś oznacza dla Polskiego Stronnictwa Ludowego według pana i dla Hołowni? Teraz jak to się dalej może potoczyć?
Nawiasem mówiąc, niech pan zobaczy, jaką siłę mają sondaże. No bo to sondaże zdecydowały, że jest tak, a nie inaczej. Gdyby na przykład w sondażach Trzecia Droga miała dziesięć procent, to nie byłoby tego rozpadu.
No ale mają siedem, czy około sześciu, poniżej co prawda progu ośmioprocentowego, ale,
No tak, ale, ale to oznacza, że oni są koalicją, a koalicja nie przejdzie przez osiem procent, czyli w najbliższych wyborach nie weszliby w ogóle do Sejmu, więc P S L musi się ratować, czyli musi wyjść.
no ale ratuje się w samotności, będzie samotnie startował, czy...
Ale przejdzie przez pięć procent, bo mają powyżej pięciu procent. Oni są w Sejmie, a Hołownia nie będzie w Sejmie. No to jest, sprawa jest jasna.
I co teraz się stanie z Hołownią? Jest marszałkiem Sejmu, ma jakichś <clears throat> ludzi wokół siebie, ma klub, ma partię nawet.
Powinien trzymać się tego marszałkostwa, dokąd będzie mógł.
Czyli co, nie oddać Włodzimierzowi Czarzastemu tego fotela?
No tak, dlatego że on bez tego, bez tej laski marszałkowskiej jest nikim.
No a Czarzasty nie będzie bardzo chciał mieć laski marszałkowskiej?
Może sobie chcieć.
No ale panie premierze, przecież jest umowa koalicyjna, będzie rekonstrukcja rządu. No jakiś, to tak pan opowiada o tym, jakby ci ludzie byli już zupełnie przegrani, bezwolni, jakby Tusk mógł sobie tam tylko machać chusteczką do nich i mówić, słuchajcie, ja was o coś prosiłem, ale nie robicie tego.
Nie. <laughs> Nie, Tusk, ja, ja współczuję Tuskowi, bo Tusk ma czterech liderów, cztery partie koalicyjne, które jeszcze wewnątrz są też podzielone na mniejsze. I to jest oczywiście droga przez mękę. Dlatego jego szansą, Tuska szansą, chciałem powiedzieć, był, ale dalej jest, jest czas. On musi wykorzystywać czas do maksimum. Jeszcze raz powtórzę. Dzisiaj yy, wotum zaufania, a jutro one day, one news.
No zobaczymy, kto będzie tym rzecznikiem rządu, panie premierze, bo to podobno ma być jakaś osoba, która sobie świetnie poradzi w takiej konstrukcji, o jakiej pan mówi, że właśnie codziennie do dyspozycji dla mediów, dwadzieścia cztery godziny na dobę i tak dalej.
No proszę bardzo, sam jestem ciekaw, kto to będzie. Zobaczymy.
No a jaka jest przyszłość przed Lewicą? Bo widzi pan, że Lewica jest podzielona na część Włodzimierza Czarzastego i Magdaleny Biejat i część Adriana Zandberga, który jest w totalnej opozycji do, do władzy i, i, i ma już inną agendę nieco polityczną.
Proszę pana, jeżeli lewica Czarzastego została wyprzedzona w sondażach przez pana Brauna, no to pora się pakować i powiedzieć, bardzo przepraszamy, ale na jakiś czas znikamy, nie będzie. Może wrócimy za trzy lata albo za pięć lat.
No nie, ale to przecież pan wie, że nikt się nie zwinie, że to nie jest tak w polityce, że dziękujemy bardzo, bo sondaż coś pokazał.
No to Zobaczymy, jak będzie drugi, z drugim sondażem i tak dalej. No ale przecież pan wie, ja wiem, że to nie jest siła polityczna, która może o coś ważnego konkurować. No.
No ale może znów będzie próba nawiązania koalicji.
Siła, niech pan zwróci uwagę, że siła nowej lewicy w Sejmie wynika z pozycji arytmetycznej, a nie programowej.
Ale Magdalena Biejat zabiera głos bardziej niż Włodzimierz Czarzasty. Na przykład teraz jest kłótnia z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem o rozwody. To znaczy o to, żeby Kosiniak nie chce, żeby łatwiej się można było rozwodzić politycznie, znaczy nie politycznie, tylko to jest kwestia programu czy ustawy. A Magdalena Biejat, zostawcie nas, my chcemy to przeprowadzić. No, widział pan to.
No, wiedziałem, no. Czy rozwody są naczelnym, istotnym, ważnym punktem małżeństw w Polsce? Może są, nie wiem, nigdy się nie rozwodziłem, wie pan, <laughs> więc nie, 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 nie mam tutaj żadnego jakiegoś przykładu, z którego mógłbym brać wzór.
Nie no, ja tak tylko patrzę, jeżeli jest spór o rozwody, to się zastanawiam, co jest ważne w polityce. To znaczy, czy ważne jest bezpieczeństwo, wojna i generalnie ułożenie spraw, czy ważne są właśnie sprawy w zasadzie przegrane, kiedy prezydentem jest ktoś, kto nie będzie podpisywał tych ustaw.
No właśnie, właśnie. Właśnie. Nie, ale wie pan, ale to, wie pan, ale to właśnie jest to, że nie ma takiego konkretnego planu, o czym tu już mówiliśmy, planu działań, które muszą być podejmowane i, i potem ten plan musi być z należytą konsekwencją i uporem realizowany. Tak? I wtedy by się okazało, że sprawa rozwodów jest na pięćdziesiątym ósmym miejscu. No. A tak to nie wiadomo, na którym jest. Może jest na pierwszym.
Czyli panie premierze, kończąc, muszę pana zapytać, jak wielkiego wróża polskiej polityki, zapytać, to jaka będzie przyszłość? Już jest przesądzone to, że Kaczyński z Mentzenem i z Braunem będą tworzyć koalicję i razem z panem prezydentem Nawrockim po dwa tysiące dwudziestym siódmym albo wcześniej roku zmieniać konstytucję, tworzyć wszystko, bo obóz liberalno-lewicowy czy ten centrowy jest przegrany?
Nie, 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 nie. Nie, nic, nic nie jest przesądzone oczywiście. Są pewne symptomy, są pewne sygnały, które należy właściwie czytać, ale to nie oznacza, że cokolwiek jest przesądzone. Poza tym sytuacja zewnętrzna jest strasznie skomplikowana, niepewna. Nie wiemy, czy nie stoimy na progu jakiejś nowej wojny światowej. Więc trzeba robić to, co, to, co, to, co, to, co trzeba, ale też pamiętać, że nic nie jest do końca przesądzone.
To panie premierze, jeszcze, ponieważ pan wspomniał o tym niespokojnym czasie, był pan przecież premierem i, i też komentuje pan sytuację międzynarodową, zostawmy polską politykę na chwilę, na koniec.
Pan mówi, że u progu może trzeciej wojny, w każdym razie u progu na pewno niebezpiecznych wydarzeń. Ukraina wciąż jest w stanie wojny, Putin nie odpuszcza, Trump nie załatwił tego pokoju. Teraz jest na Bliskim Wschodzie no też sytuacja bardzo napięta, Izrael atakuje Iran i, i też nie wiadomo, czy Stany Zjednoczone się przyłączą do tego, czy nie. No i jest to rzeczywiście kwestia problematyczna. Jak pan to ocenia? W jakim właściwie jesteśmy punkcie napięcia geopolitycznego?
No, niektórzy mówią, niektórzy mówią, że to jest w tej chwili sytuacja najbardziej groźna od czasów zakończenia drugiej wojny światowej. Ja do końca tak nie uważam, bo pamiętam kryzys kubański i to była najgroźniejsza sytuacja, bo wtedy dwa mocarstwa stały naprzeciw siebie, mam na myśli Stany Zjednoczone i Związek Radziecki. Ale tego oczywiście nie można lekceważyć, tym bardziej, że jeżeli patrzymy na Bliski Wschód, no to mamy dwa państwa, które wzajemnie siebie chcą zniszczyć i mówią o tym otwarcie. Izrael mówi, zniszczymy was, a Iran mówi, to my was zniszczymy, prawda? Po to staramy się o broń atomową, żeby was zasypać tymi głowicami i raz na zawsze was wyeliminować z, z porządku światowego. To jest oczywiście bardzo groźne i zdaje się, że jest już pierwszy sygnał, że Izraelczycy, którzy jakby zaplanowali to pierwsze uderzenie i tak dalej, pomylili się w tym sensie, że sądzili, iż Iran nie ma aż tyle broni, która jest w stanie przynosić no, określone straty dla, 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 dla Izraela. A co jeszcze ma? Mówią przy, przywódcy Iranu, że mają rzeczy niesłychane i świat dopiero zobaczy, co oni mają. To jest może oczywiście tylko takie bajdurzenie, a jeżeli jest cień prawdy w tym.
I tutaj postawię kropkę. Proszę Państwa, Leszek Miller, były premier. Bardzo dziękuję, panie premierze, za rozmowę, za komentarz.
Dziękuję uprzejmie.